Cudownie, Piotrze! Żyła jest! O 0,3 punktu wraca na podium.
Jakże to była miła niespodzianka. Piotr Żyła wygrał zawody Pucharu Świata w austriackim Bad Mitterndorf. Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości, które za sprawą właśnie tego sukcesu rozpoczynamy od skoków narciarskich. Dla Piotra Żyły było to drugie zwycięstwo w karierze. Dobrze spisali się także pozostali biało-czerwoni. Dawid Kubacki był piąty, a Kamil Stoch siódmy. Więcej w relacji Mateusza Nowaka.
Teraz, teraz, Piotrze.
6 lat, 10 miesięcy i 29 dni. Tyle minęło od zwycięstwa Piotra Żyły w Pucharze Świata. Dziś Peter powiedział licznikowi stop.
I jest dobrze, i jest dobrze.
Został drugim w historii po Adamie Małyszu Polakiem, który wygrał loty na skoczni w Kulm. A przecież tydzień temu w Willingen nie awansował nawet do drugiej serii.
Po Willingen, tak myślę, najlepsze przede mną, no, loty narciarskie. To po prostu zacznę pracować tak najlepiej jak umiem. No i przyjadę tu dobrze się bawić, no i w sumie dwa razy zepsułem, a wygrałem.
Strach się bać, co będzie, jak jutro Piotr odda dwa dobre skoki.
Piękny lot Piotra. Bardzo wysokie noty dla Piotra Żyły, 19.
Już dziś latał daleko i pięknie stylowo.
Są też dwie oceny 19,5.
Po raz kolejny okazało się, że gdy on przyjeżdża na te największe skocznie, na skocznie mamucie, no to dostaje jakiejś dodatkowej werwy, ikry, skacze znakomicie.
Pięknie położył się między nartami, wyciągnął z tego skoku ile tylko mógł.
Znakomicie poradzili sobie też inni Polacy.
Pięknie, Dawidzie.
Punktowało aż 5 biało-czerwonych.
Czy będzie dwóch?
Najwyżej oprócz Żyły piąty Dawid Kubacki
I rzeczywiście pofrunął daleko Kamil.
i siódmy Kamil Stoch.
Potrzebował 220, 230 metrów.
Dużo radości, dużo też takiej ulgi, bo coś sobie nie mogłem tutaj poradzić, coś cały czas mi umykało, a dzisiaj no, było trochę ryzyka w tej drugiej serii, ale to ryzyko się opłaciło.
Klasyfikacja lotów po pierwszym z trzech konkursów w tym sezonie cieszy oko. W tej generalnej Żyła jest 10. Swoje miejsca utrzymali Kubacki i Stoch, liderem Stefan Kraft. Przed nami jeszcze najważniejsza impreza sezonu – Mistrzostwa Świata w lotach.
Wiele się jeszcze do tego momentu na pewno wydarzy. Na pewno specjalne przygotowania słoweńskich skoczków i norweskich, i niemieckich, no ale to naszych też. Nikt nie zabrania nam, wygrywając dzisiaj, marzyć również o dobrym występie na Mistrzostwach Świata. Piotrek Żyła dzisiaj triumfuje. To jest jego dzień, to jest jego święto, a my cieszymy się razem z nim.
Na razie marzymy, by niedziela, podobnie jak sobota, należała do nas. Początek jutrzejszego konkursu o godzinie 11.
Zastanawiam się, ile myśmy razy w tym roku
Transmisja w telewizyjnej jedynce. Mateusz Nowak, Wiadomości.